Siemaneczko ludziska, tutaj olszok02, a dzisiaj zagramy sobie w Darkest Dungeona. No to co, bez zbędnego gadania będziemy ruszać na następną wyspę, na następną przygodę, przepraszam. Pomyliłem się z jedną grą, w którą sobie teraz grałem. Myślę, że mógłbym nawet pójść na Knurzego Księcia. Tylko jest pytanie, co mam tutaj za choroby i ile mają stresu. Żebyśmy mogli ruszyć tak na pewniaka trochę bardziej. Ciebie jak sobie ustawiłem, tobie jest najlepiej na trzecią pozycję. Tobie jest też najlepiej na trzecią pozycję. I teraz pytanie, chyba wolę jednak mieć blużę. Czakara nie pójdzie, bo według niego to jest za łatwe, więc on się na nas wyparł, można tak powiedzieć. I myślę, żeby nie wziąć sobie chyba tego, żeby on się mógł trochę dostać expa dodatkowego, bo jemu się przyda. Myślę. Jaki on ma ten? O, ten ma akurat do otrzymania cnoty, to jest dobre akurat. Mam jakiegoś do leczenia? Nie, to ja nie chcę psa, tylko ja bym chciał warię. A no tak, bo gram ze wstrętem. Ty masz leczenie? Nie masz leczenia, niedobrze, niedobrze. Pomyślmy. Może kuszniczkę weźmiemy. Ma te bandaże? No dobra, no to jakiś słaby, ale leczenie będzie. Możemy spróbować. Dobra, dobra, widzę, że to jest wyprawa średnia, to weźmiemy aż 6 żywności. Dwie łopaty myślę, że starczą. No i dużo pochodni musimy wziąć. No, myślę, że damy radę na 20.
The ways and rituals of blood sacrifice are difficult to master.
Mam nadzieję, że pokonamy Knurzego Księcia, bo on nie jest nawet łatwy.
Those from beyond require a physical vessel if they are to make the crossing into our reality.
Nekromanta według mnie i tak jest najłatwiejszy, ale już Knurzy Książę tak troszeczkę gorzej.
The timing of the chants is imperative. Without the proper utterances at precise intervals, the process can fail spectacularly.
O, co? A, bo ja wyłączyłem napisy, bo mnie zaczęły denerwować, zapomniałem. Dobra.
A nameless abomination. A testament to my failures.
Dobra, ja już wiem, gdzie będzie Knurzy Książę.
It must be destroyed.
Od razu wiadomo, on jest tutaj. Nie ma co się zbytnio dawać w niepotrzebne walki, bo... No, oczywiście, od początku musiało mi się to zdarzyć. O, łupy, to szczęście dla nas.
Glittering gold, trinkets and baubles.
Dużo golda będzie.
Paid for in blood.
Okej. O, super, na początku trzeba trochę zrzucić im stresu. Przynajmniej mnie, tak jakby.
The way is lit, the path is clear.
Mojej postaci, bo ma dużo.
We require only the strength to follow it.
Finding the stuff is only the first test.
Więcej golda.
Now it must be carried home.
Lubię więcej golda. Ale ja już wam mówię, że knur książę będzie tutaj. Bo jak tak popatrzyłem, że gdzie są bossowie, to zawsze są w najdalszych zakątkach. I to zawsze działa. Dobra. Idziemy i dajemy trutkę. 4 obrażenia to dużo. Myślę, że damy zwykły odbiór nagród. O, za 14, bardzo ładnie. To weźmiemy zmianę. No i drapnięcie i wykańczamy jednego gnojka.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Okej. No nie lubię tego, bo daje niefajny... Niefajnie, niefajnie. Myślę, że tego strzelimy. O, dobrze, to tego już wykończy truciznę na następną rundę. Więc mamy tutaj załatwione jedno. No kurde. Będę musiał szybko zobaczyć, co to jest. Wykończ gnoja.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
A masz sztyleta, a ty sobie masz umrzeć z tej.
Slowly, gently, this is how a life is taken.
Dobra. Co ta drzączka robi? O mój Boże, ale zła choroba. Przerąbane. No dobra, no. Ale jest niedobrze, tyle powiem. Dobra, czyli zdążymy sobie dojść. Ale no już będzie lekki problem w takiej sprawie. No, dobra, muszę zjeść, okej.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
No i lecimy dalej, no. Choć nie jest aż tak łatwo. Jak dostaliśmy od razu taką chorobę dla jednak dość ważnej postaci tutaj, no to naprawdę nie jest dobrze. Dobra, no tu trzeba tak cisnąć.
Be gone, fiend!
O, ładnie. Mamy już po jedno mniej. Aj, nie zauważyłem. No jeszcze odporność, bardzo niedobrze.
Uuu, krytyk 19.
Obliterated.
Bardzo, bardzo dobrze służyć egzekucji, kiedy na przykład ich zaskoczy się przeciwnika, bo wtedy dostaje dodatkowe obrażenia właśnie. Dzięki egzekucji. To jest dobre akurat. O Jezu. Przed bossem jednak użyjemy ogniska, bo widzę, że naprawdę stresu dostajemy dużo. Dużo za dużo. No, jak kurde, co chwilę mamy te świniaki. Trzeba się wyczyścić, bo tam knurzy książę też będzie nam dawał dość, naprawdę dużo będzie nam dawał tego stresu.
Press this advantage. Give them no quarter.
Dobra, to lecz. Uuu, krytyk, ładnie. Dobra, i powinien dobić.
Continue the onslaught.
Dobrze.
Destroy them all.
Nice. Okej, co tu mamy? O, portrety i herby, super.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Zobaczmy, tutaj widzę, że będziemy mieli na początku walkę. O, tajną salę gdzieś znaleźliśmy. O, super, i to po drodze do bossa już. To bardzo mnie to cieszy. Nie, myślę, że damy trutkę temu. I ktoś będzie musiał go dokończyć. No oczywiście. O kurde, unik. A dziwne, zaskoczenie, jeszcze unik wszedł. No nie fajnie.
Back to the pit.
Ładnie. Nie wiem, spróbujemy. No dobra, za 6. No a jedno HP zostało mi. Gdybym miał 11, to by tego już nie przeżył. A tak to... No, no jedno dobre przynajmniej.
Death
O kurde. Niedobrze, niedobrze. Szybko ściśnij.
executed with impunity.
No zanim pójdziemy do tej tajnej sali, to jednak... O, w beczce schowane są skarby.
A handsome reward for a task well performed.
Super. Już prawie miejsca nie mamy. A już tutaj zrobiłem, okej. Dobra, i tu rozpalamy ognisko nasze.
Huddled together, furtive and vulnerable.
Tak, możemy spokojnie zjeść 8 tego jedzenia.
Rats in a maze.
Co tu mamy? Nie. Myślę nad tym. A zobaczmy może póki co ten.
Dobra, to na pewno im dam, to im na pewno damy. To damy na przykład tobie. To damy tobie. Starczyło. No dobra, kurde, niestety trochę słabo zrobiłem. Stresu mało ten... No mało postaci było stres, tak naprawdę mógł tylko wstręt zrobić tak, że im by troszkę pozrzucał stresu, ale mało. No niestety.
Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, glint of gold.
Kurde, no. Chyba daleki zwiat jednak miał nam coś dać. No to takie trochę dupa. Dobra. Dajemy szybko mu ożywiające opary i będzie tak naprawdę trzeci możliwe, że uda się. Trzeci albo drugi. Matko, trzeci albo czwarty będzie jakby już atakował. Ale żeby pająki, no Jezu, no. To tak trochę beznadzieja, no. No kurde, pudło jak jest ogłuszony, to jest trochę nierealne według mnie. Zrobić ogłuszenie kiedyś się, kurde, ogłuszonym. Dobra, ożywiające opary dajemy. No, znowu! To jest aż dziwne. To jest, kurde, niemożliwe po prostu. Nagle dostaję uniki na moje ciosy. Ale dobra, przynajmniej ani jeden, ani drugi już nie zaatakuje w tej rundzie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Dobra, ten leży. Może jego normalnym ciosem dobijemy, dobra.
The light, the promise of safety.
No i teraz będziemy ten... Okej, sorry za ten za mały przerywnik. Możemy teraz iść dalej. I znajdziemy teraz tą tajną salę. O kuźwa, przepraszam, nie zauważyłem tej pułapki, Jezu. Super, ja jak sobie dodać jeszcze tego. Dobra, i o. Trzeba teraz klikać, trzeba było klikać na odpał. I tak naprawdę dodatkowe 400 dla nas.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
No dobra. Dobra, nie chcę się do tych ksiąg zachodzić, bo to już nie będzie miało sensu. Niedobrze, niedobrze. Okej, szybko przenosimy, bo widzę, że przez przypadek nie zmieniłem pozycji i zrobiłem z jedną z durniejszych rzeczy. No. Au, au, au. Au, au, au. Dostali trochę.
Exposed to a killing blow.
No nie, no jaja sobie robisz, gnoju. Jak tak można, no. Dobra. Jakaś ta zaraza.
Grievous injury.
No, no.
Palpable fear.
O, super. Tak jak mówiłem, mam szansę teraz to przegrać, bo... Nie no, zmieniamy się.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Spróbujemy może... Jakie... Nie, dobra, ogłuszenie mu nie dam. Gniewem możemy mu pocisnąć dużo. Dobra, lecz go, żeby nie był uwrót śmierci już. Dobra, ciśnij. Dobra, za dziewiątkę, nie jest tak źle. No, niestety uwrót śmierci znów.
A hand's breadth from becoming unwound.
I jej nie uratuję jedzeniem ani niczym, bo nic nie leczy tutaj. O nie! Dobra, dalej wrota śmierci, ale on tym mógłby nawet zabić, bo kiedyś mi tak zrobił. Ja się tak na niego wkurzyłem kiedyś. Dobrze, za 13, dużo. Ładnie. Dalej cisnąć. 12, ładnie. Już prawie, już połowa HP mu zrzuciłem. Jest szansa, tylko teraz nie mogą jakoś umrzeć. Przydałoby się, żeby ona jakoś to przeżyła. Ach, nie mogę, dobra, a mogę oznaczyć go? O! Oznaczyć go. I będą, o, będą dodatkowy damage.
Great is the weapon that cuts on its own.
Super, bardzo, bardzo pomocne, bo... Dobra, dajmy jemu ten. Bardzo pomocne, bo tak naprawdę okazuje się, że ta cała trucizna wykończyła go. Tamtego i to pomogło ostatecznie. Ej, dobrze, jest, to oznaczenie jest przydatne. Ona będzie robić oznaczenie i może jakoś damy radę jeszcze. No okej, damy radę, bo on ma dużo dalej HP i...
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
Nasz Strength ma wciąż dużo HP i... Okej. Spokojnie, oznaczenie dalej mamy, więc... Myślę... Co tu zrobić? Damy chyba dalej jemu, bo on wtedy będzie szybszy. A ten gniew w pewnym sensie dobrze robi. O, o, o!
Danger,
Dobra, wszyscy dalej żyją.
about to break.
Tylko tak naprawdę nasz ten. Oj, kto dostał? Dobra, dobra, ale okej, okej. Damy radę, damy radę. Za chwilę on też mi oszaleje. Dobra. Uwaga. Beznadziejność. No, czuję się beznadziejnie w tej sytuacji.
There can be no hope in this hell.
<laughs>
No hope at all.
A tak szczerze, to szybko.
Nie, co za żal. Jezu, <laughs> powiedział, nie możesz mi pomóc. Dobra, to szybko. Oznaczyć? Proszę. No dobra, ty też możesz.
How many rats will it take to gnaw through a ton of putrid flesh?
Uuu! 23! Jak pięknie! Okej, wszystko udało nam się zebrać? To super. Czy coś tu było do zebrania? Nie, nie było. Dobra, to możemy zakończyć. O Jezu, było trudno, ale się udało, więc... Ale no, szczerze było trudno, obydwoje na wrotach śmierci. Ale ten wstręt nam zrobił grę, bo miał wciąż dużo HP tak naprawdę. On chyba dzięki temu żywiącą parą tak naprawdę miał dużą szansę na unik od tego knurzego księcia. Dobra, sprawdzamy. Fajne, tylko że ja rzadko się będę miał poniżej. No co najwyżej przy pułapce to jest dobre, no co najwyżej. Niedobrze. Bardzo dobrze. O, fajnie. I super. To temu orszykowi muszę tylko...
Once, our estate was the envy of this land.
Muszę wyrzucić mu tą drżączkę jakąś. O kurde, to jest zbyt złe, to jest zbyt złe, to będzie mi tak przeszkadzać. Dobra, co my tu zrobiliśmy? 15 szans do otrzymania cnoty, o, to będzie przydatne dość. A muszę tak sobie popatrzeć trochę. No nie mam żadnego, nie mam okultysty wciąż. Wciąż mi nie chce przyjść. Widzicie, nie, on wciąż nie ma ochoty do mnie przyjść. To mnie troszkę denerwuje. Dobra. No tak, to jego będę musiał zostawić dwa tygodnie jakby w tym, bo... Okej. To mogę tyle wydać. Ciebie do baru damy. Się napij troszkę. Dajcie mi bicz, dobra. Aha, bicz zajęty, super. No to tak trochę nie bluża, musi sobie poczekać. Bo się musi znowu samobiczować. Jakąś ma może deprechę czy coś, nie wiem. Musi co chwilę sam biczować. O! A kuszniczka, ej, to kuszniczko. Mogę cię otworzyć? Mogę ci otworzyć. Nie, to już wolę, żebyś miała sobie to.
Okej. Co, coś tu jeszcze możemy zrobić? Możemy sobie popatrzeć, co ogółem będziemy mogli, gdzie będziemy mogli dalej ruszyć. Co tu mamy? O, mamy teraz święte relikty i worki zboża, dobra. Przyda się niedługo. Myślę, że w następnym odcinku znowu pójdziemy do zatoki. Bo w pewnym sensie pomarszczoną babę Jagę to ja chcę na samym końcu sobie bić. Chyba nawet Syrena będzie mnie mniej denerwowała niż Baba Jaga, bo Baba Jaga robi taki damage, że to jest zbyt złe. To jest zbyt złe, tam będę potrzebował dystansowców. No. Ale myślę, że to na razie tyle. Zakończę teraz odcinek, więc do zobaczenia, na razie, cześć.